Cześć kochani, witam serdecznie, wszystkich pozdrawiam razem z moją żoną.
Razem z Marcinkiem i Agnieszką. Się tak drze, że nie da rady tylko przekrzyczeć.
<laughs> No tak, Marcinek dorwał nową grę i przeżywa. Kochani, flipery Dreams, znane wszystkim amigowcom. Wszyscy to raczej chyba mieli, tak myślę. Bo do kogo nie poszedłem, to tam mieli. Czy ja miałem? Ja osobiście nie miałem. Ja się nagrałem zawsze u kogoś, <laughs> że starczyło mi to. Bo dla mnie to po prostu odbijanie kuleczki. W sensie masz ręce w kieszeni i se odbijasz. Ale flipery niektórych bardzo bawią. No i stąd, a nie inąd, ten odcinek poświęcony właśnie Pinballom Dreams. Oczywiście części jest wiele kontynuacji pinballów. Może przedstawię, może nie, nie wiem, spróbuję dorwać dyskietki, bo te wersje, które próbowałem na PC-ta zdobywać, to niestety były tak schrzanione, podupione. Agniesia, prawda? Sama powiedz, jest świadkiem.
A.
Dorwałem w końcu działające dyskietki na Amigę 600. Wciskamy F4, bo moje kochanie chciało właśnie zagrać właśnie w to. I zaczynamy. Będę playerem 1, Agniesia playerem 2 i sobie tutaj jakoś postrzelamy. Muszę tylko ustawić, nie wiem, jakie jest ustawienie teraz wstępne. Za chwilę sprawdzę. Dwie myszki po prostu. Bo inaczej na klawiaturze tutaj na tym emulatorze nie podołamy. Game keyboard. No nie wiem, może spróbujemy. Tak, F2. Chcemy grać na dwóch. I tak. Zobacz, działa. Dobra, spoko. Player 1 to jestem ja, czyli zaczynam. Jebut. Powiem wam szczerze, że jeśli chodzi o Amigę 600 oczywiście, u kuzyna oraz przyszło dwóch innych kuzynów.
Mariusz i Bogdan. I spędziliśmy na tych flipperach, nie wiem, 8 godzin. Bo to chyba można nawet na tylu playerów grać. Wszyscy grali. Szkoda, że nie można imion nazywać. Chociaż w sumie nie wiem, ale... No raczej chyba nie. I po prostu walczyliśmy o wyniki. Zaraz, jak skuszę oczywiście startuje moja żona. Mam nadzieję, że jej nie zanudzam. <laughs> Kuźwa, spojrzałem się na ciebie, nie!
No
<laughs> To nie fair. Laski nie powinny z boku siedzieć. Dobra. Teraz... <laughs>
widziałem.
Żeby sprężynkę to do dołu i później puszczasz i czekaj. Żeby być pewność. I dwa alty, tak. Tu naciągasz, puszczasz i dwa alty.
O, <laughs> ale przerwałam cię.
Rybka, co ty? Coś ty zrobiła?
Znaleźć.
Teoretycznie, no kurwa, musiałbym się poddać, ale...
No to nic nabija. O co chodzi?
Tu jakoś... O co chodzi w tej grze?
O, tu trochę.
Zależy jak rąbniesz właśnie, o to chodzi. Ahaj! Chciałem tak lekko podbić i jebut, a tu... <coughs> O Jezu, przepraszam was za kaszel. Zobaczcie, uno ile z tym kaszlem się męczę. Odkąd chyba pokazuję filmiki od miesiąca. Cipka, no nie, rybka!
Nie wiem, co jest.
Co ci? No nie wierzę, no. Specjalnie się dajesz.
Nie. Nie chodzi.
Tu wystarczy tylko łapkami machać.
Wiem. Może jak za daleko machniesz, to poleci. To widzisz.
No to już wcześniej klikaj. O, jeszcze i. I coś tam będzie. Oczywiście to jest jeden ze stołów. Zaprezentujemy 4. Nie wiem. No tutaj no centralnie w bramkę. No rzeczywiście tak.
Gdzie to poleciało?
A co to było?
<laughs> Tutaj przeleciało.
Nie, to ty to chyba już specjalnie robisz.
<laughs>
Ja nie wiem, to jest koniec, czy co?
Nie wiem.
Chyba tak. Player 1. Coś tam, coś tam.
Law.
A escape jak wcisnę? Replay? No. Ja bym chciał zagrać w inne stoły. Ej, i co mam zrobić? No nie mówcie, że mam od początku wczytywać grę, bo to bez sensu. To w sumie i tak nic nie działa. Nie no. Na pewno można jakoś... A nie, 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 źle. No playerów dwóch wziąłem, ale kurde, ja nie chcę grać. O to chodzi. Chcę drugi stół zobaczyć. A ty?
Też. Piłkę puściłeś?
Nie wiem. No dobra, kochani, wiecie co? Zrobimy restart. Tyle. Ja tylko patrzę, czy to się nagrywa i niestety się nie nagrywa. A szkoda. Czy to można jakoś odświeżyć? A teraz pójdzie? Nie, bo po prostu nie chciał... Nie, no dobra. Jest czarno. Dobra, kochani, do pinballa na razie musimy zakończyć. Szkoda, że no, nie mogliśmy żadną opcją przejść. Przejdziemy następnym razem. Trzymajcie się.